Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale i możecie się zastanawiać, dlaczego jestem w lobby Minecrafta, a nie jestem na naszym serwerze Śmieszkowice, a to dlatego, bo jak wiecie, bardzo dawno nie było ogólnie Minecrafta na moim kanale. Nie było Minecrafta z trzy miesiące na kanale, nie tylko Śmieszkowic, tylko ogólnie Minecrafta. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku właśnie wchodzę na Śmieszkowice po trzech miesiącach nieobecności. Coś tam grałem jeszcze ze Smokiem szesnaście pomiędzy, tak około początkiem marca, coś takiego grałem chwilę z nim. Ale później już nie grałem od tamtego momentu w ogóle, więc tak naprawdę, tak naprawdę można powiedzieć, że nie grałem miesiąc. Ale trzy miesiące tak ogólnie więcej nie grałem. I widzowie, właśnie możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeśli chcecie Minecraft na kanale, ponieważ naprawdę dawno nie było. A teraz mam trochę pomysłów, szczerze, nie ukrywać, co mogę robić w Minecrafcie. Może jakieś odcinki z y, multiplayer się pojawią, jakiś taki... Może build battle się pojawi, to też fajny pomysł. I widzowie, ja tu mam tryb wieloosobowy, Śmieszkowice. Właśnie są, mam nadzieję, że są już aktywne, że się nie wyłączyły. Zawsze piszę tak i teraz jak odświeżę, to będzie tak. Jest właśnie, jak widzicie, Śmieszkowice. Nie pytajcie się o ikonkę, to już jest stara bardzo ikonka. I widzowie, będziemy wchodzić na Śmieszkowice. Nie wiem, czy coś się zmieniło, bo wiem, że Smoku szesnaście był trochę aktywny, więc może on coś tam zrobił. Więc bez przedłużenia wchodzimy na serwer. I w ogóle nie pamiętam, gdzie się zrespię, więc to już w ogóle. I jak wiemy, haker jest na Śmieszkowicach i o to się najbardziej właśnie martwię. Dlatego też... Dobra. Oho! No i już coś widać nowego. Tego nie było na pewno. Albo z, dobra, wiecie, walić. Dobra ludzie, zanim chciałbym cokolwiek zobaczyć, e, co już tu widzę, że jest jakieś gówno. Chciałbym się iść przespać. Dobra, idziemy, idziemy się przespać, wiecie widzowie, bo ja chciałbym zacząć to z rana. I chyba mi się widziało, wydawało, że już widziałem krzyż z główkami Adama, więc nie wiem, co się tu dzieje. Dobra, czekamy na noc, aż się zrobi bardziej to dzień, aż będzie mógł spać. I od nowego dnia wyruszamy zobaczyć, co się stało, bo widzę, że naprawdę jest tu dużo gówna, które będzie trzeba poniszczyć. Ile można, no ja cię już tu czekam chyba z dwie minuty. A już się robiło przecież. Jeszcze deszcz. Dobra, położyłem się spać. I ludzie, uwaga, wstajemy i idziemy. Mam nadzieję, że nie będzie deszczu. Mam nadzieję, bo on jest trochę głośny. Dobra, nie. Deszcz ustaje. I uwaga, wychodzimy na świat z samego ranka i uwaga, czy coś się tu... Coś się już tam odwaliło, już widzę jakieś gówno. Bo ja tu nie grałem, ja tu nie grałem z trzy miesiące, a tak ogólnie to... I... No i widzicie ludzie, no głowa tego gościa. Tam też... Co to jest, no? Czy to jest bedrocka? Nie, to jest jakiegoś bloku dziwnego. E, trzy kropki. Co to jest? Ja pierdzielę, jak on tu zagryfował. A mnie tu miesiąc nie było, on przez miesiąc takie gówno zrobił.
Ale nazwę odcinek, że po trzech miesiącach, bo nie było filmu. Co to jest? Halo! Jakiś napis halo. Czy chyba, że nikt, nikt nie grał, bo to w sumie prawda. Czy coś tu jest? Nowości z ulicy Adamowej, Smok szesnaście wrócił na Śmieszkowice. I co dalej? Zapytajnik. Pajace zapomniały, jak się gra. No. Dobra, ludzie, nie będę tego komentował, ale tu widzę jakiś napis halo. Jakiś... Tu jakiś U, ja cię, czy ten gościu... Czy ten Four Pebbles cały wie, jaki to będzie problem zniszczenia czegoś takiego? Tam też na terytorium Adama jakiś tu... Tu jest jakiś palący krzyż. Chuj, to nie krzyż, to w sumie nie jest krzyż. Tylko takie... Ech, nie wiem, co się stało. Tutaj są jeszcze stare ozdoby świąteczne. Czemu tu jest dziura jakaś? Ulica Kwiatowa już nie. Super, bardzo jesteś zabawny. Bardzo zabawny człowiek. Jeszcze powiedz, że sprzedawcę Rafałka zabił. Kurde, on tu wchodził, nie. Jest sprzedawca Rafałek, dobra. Sprzedawca Rafał to jest najważniejszy mieszkaniec Śmieszkowic. Dobra. E, ulica Kwiatowa została wysadzona. Super. Czy już nie ma ulicy? Ulica Kwiatowa już nie ma. Weź w ty wywalaj, kurde. Dobra, widzowie, ja tutaj bardziej jestem już zdenerwowany niż wściekły. Czekaj, co? <laughs> Jaki to miał sens? Jakieś takie gówno. Co to jest w ogóle? Jakieś klatki, on, on tu ponastawiał tego dużo, ten chłop. Tutaj McDonald's, a jeszcze nie przeszłem do w ogóle Śmieszkowic. Bo ja myślałem, że ja się zrespiłem na moim murze, ale nie, zrespiłem się tu. Tu jakiś pałąk znowu. Tu coś dziwnego. Tu wielkiego łeb na sklepie Adama. Tu też takie coś. Tu jakaś klatka, no co on zrobił? Zepsuł ścieżkę całą. Tu jest ten bedrock, co muszę go jakoś zmusić, żeby to zniszczył. Ble. Co ble? Że McDonald's mu się nie podoba. Dobra ludzie, nie wiem, co się odwalą. Po prostu nagrifował strasznie dużo. Ale jeszcze nie przeszłem po całych Śmieszkowicach oczywiście. Jestem dopiero w takiej jednej czwartej. Albo jednej trzeciej, coś takiego. Właśnie tamta strefa. Haha, no. Jezu. Jezus Maria. Hej. Hej. Nie będę ci mówił hej, bo jesteś gównem. Serio ludzie, wiecie, jak to będzie problem usuwanie takich latających napisów? No i tu jest krzyż z moimi główkami. Gościu sobie przywołał nasze główki i teraz odwala takie rzeczy. Dobra, tu zdaje się, jakby nic nie było. Tutaj czy Do Entity trzysta trzy nie działa. E, jest. Ten stoi. Co to? Tam lata jego uśmiech jeszcze. Haha, dużo się odwaliło. No jak można zobaczyć, naprawdę dużo. Czekajcie, może tu na mapie coś się odkryje. No, patrzcie, jak tutaj na mapie się grifuje. Jak na mapie widać, to jest grifowania. O Jezu, jakiś ptak mi przeleciał nad oknem. Chyba że to ten Four Pebbles w realu, tak jak w pierwszym odcinku, jak go spotkaliśmy. To jakieś znowu nederytowe pały, co trzeba niszczyć, bo to obrzydza mega Śmieszkowice. No i co to było? Co ja słyszałem? Słyszałem jakiś dziwny dźwięk.
I co to za dźwięk? To jakiś... Jakiś creepy dźwięk. O Jezu, <laughs> zakrzycz. Co to jest? Co? Ej, niedźwiedź polarny. Ej, niedźwiedź polarny. Ej, widzowie, to jest serio dobry, to jest dobry, dobry fakt. To jest serio dobry fakt. Nie wiem, czemu podstawiłem tabliczkę z napisem Niedźwiedź, ale mamy niedźwiedzia polarnego, co szczerze jest dobrym faktem, bo jeśli będzie więcej niż dwa, będziemy mogli zrobić hodowlę niedźwiedzi polarnych w Śmieszkowicach. Ej, no, to jest akurat dobrze, że on to tu zrobił. <laughs> Serio. Jak on chciał nam utrudnić, to zrobił coś na przekór. Widzę, wytłumaczycie mi, co on ma do tego domku. On się uwziął na ten dom. On się uwziął na ten dom. On dosłownie za każdym pojawieniem się hakera ten dom, zawsze coś mu się dzieje. I tu jest znowu takie coś z moimi główkami Adama. Tylko nie ma główek Smoka szesnaście, co dziwne. O, diamenty. A nie, to myślałem, że to diamenty przez chwilę. I ten down, i ten... Dobra, nie będę mówił down. Ten bałwan... A nie, czekaj, nie. Myślałem, myślałem, że to jest sypki śnieg, że jak się tu wejdzie, to miała być pułapka. Ale mam... Śnieżki tu były pozostawione i że tam będzie dziura, ale tu chyba też miał być miś polarny, ale on zniknął. No nie, jak zniknął. Będzie strasznie lipa, to nie będziemy mogli zrobić tej farmy. Tu też te napisy haha i to hej, to jakby robił... To jakby to robił, nie wiem, jakiś ośmiolatek trochę. <laughs> Trochę to tak brzmi. Ale raczej po stylu mowy, co on mówił, to to nie brzmiało jak ośmiolatek. A to co tu się dzieje znowu? Je... Dewastator. E, zrespił tu dewastatora, dobra. Patrzcie, dewastator, czyli ten wielki świniak ulany. Może ja bym go... On nie przejdzie przez to. Kuźwa! Ja pierdzielę, jak się zestrałem. Ej, dobra, ludzie, strasznie się zestrałem. On nie wyjdzie chyba, co nie, nie? O kurde! Dobra, każdy wie, że ja to zrobiłem specjalnie, ale nie wiem, po co ja to zrobiłem. Ej, przecież on wybije villagerów, o shit! Kuźwa! Jaki on jest szybki. Ej, w sumie mogę... Ej, dobra, nie, trzeba go za... z... do zagrody z powrotem. Z powrotem do zagrody z nim. Ej, ale on nie zabija villagerów chyba, co nie? Nie wiem, jak na razie raszuje na mnie, więc ja by... No! Uuu! Otwieraj to, ja pierdzielę! Ej, dobra. Kuźwa. Kuźwa mać. Ja pierdzielę, jak ja mam stres. Widzowie, wy nie wiecie, jak ja się teraz zestresowałem, ale... Dewastator w sumie mógł zostać w klatce, bo moglibyśmy też zrobić jakąś farmę dewastatorów. Co wy na to? To też jest zwariowany pomysł. Ale czemu by nie? W sumie. Jesteśmy na moim terenie, tutaj nadal są różowe ściany, tak jak było ostatnio. E, Dewastator chodzi na Śmieszkowicach, co nie za bardzo mi się podoba. Patrz, on się, on się chyba, mu się strasznie chyba spodobał ten blok. Bo w sumie to jest połączenie tak jakby W sumie to jest połączenie jakby czerwonego i czarnego, więc w sumie do zrozumienia. Czemu to jest nagryfowane w ogóle? Ja to, na to nie zwróciłem uwagi, bo byłem tak zestresowany tym dewastatorem. Dobra, em, muszę zabrać barsy, te iron barsy i go jakoś zabudować. Kurde. O ja pierniczę, nie! O shit, nie, błagam, nie. E, dobra, to była dziwna reakcja, wiem, ale tam jest wielki posąg z T N T, który serio jakby się odpalił w jakiś sposób, to by zniszczył połowę Śmieszkowic. I ten gościu nawet nie wie, jaki z tego jest pożytek. Jaki my będziemy mieli pożytek z tego T N T. Ten chłop nie wie, jakie T N T jest podczas wojny przykładowo istotne dla nas. Ten gościu nam sobie tym pomógł tak naprawdę. Chyba żeby wydupiło, no to nie. Jakby wydupiło, to byłby chyba koniec Śmieszkowic. No, Jezu, kolejne dziury. Ja już nawet nie wiem, czy to on zrobił, czy Smoku szesnaście, bo on tu grał trochę. Jak Smoku szesnaście to oglądasz, możesz się też odezwać. Czy ty tu narobiłeś czegoś niefajnego, bo nie wiem, czy w końcu to on, czy właśnie Smok szesnaście. Patrzcie, ja tu zrobię taką ucieczkę, że go tutaj zaprowadzę, a tędy ucieknę. Bo on gruba świnia nie przejdzie. Dobra, czekaj, bo tu coś to jest. A, pigliny. Co ty zrespił? No dobra, tylko ja się boję, że on zabije villagerów. No i co, frajerze, myślisz, że się ciebie boję, tak? Gruba świnia, myślę, że się jej boję! Boję się jej! Oj tak! Boję się jej! <laughs> Haha, no i co za debil. Gdzie to jest? Ej, no gdzie jest tak? A, ona jest tam, dobra. Jezu, ej, ja się boję tych grubych świń, serio, te świniaki są takie bycze. Dobra, chodź. O shit, on ma mózg! Dobra, patrz, to jest jak zabawa w pigi. Dobra, muszę go tu wprowadzić. Dobra, chyba nie przejdzie przez to. Kuźwa! Czemu to się nie postawiło? Dobra, chodź tu. Ej, on się jakoś nazywa, on ma nazwę. Dobra, dobra. Z- Nie, nie, nie! Wypierdzia... Jest, jest, jest. Zabudowałem go, dobra. Ej, on się jakoś nazywa. Ej, dobra, <laughs> ja się boję tej świni. Ale tamto, co tam jest zbudowane, to jest już przesada, serio. Ej, czemu tego tam nie ma? O, shit. Dobra, jest. Jakby to wydupiło, to by rozwaliło połowę śmieszku. No, jestem debilem! Ludzie napisz... Każdy, kto ogląda do tego momentu, pisze: Wojciech to debil.
I strasznego mam stresa, że mnie ta świnia gruba podjara. Ty, bo ja zdechnę, kurde. Ja sobie nie zdałem sprawy, że ja umieram dosłownie. Dobra. Jest opanowana sytuacja. E, jak można wiedzieć... Miejsce spotkania siedemnasta. Kto to pamięta? Ach, no ogólnie pełno tu ponastawiał gówna i napisów bu. Że niby burze to, że bum, czy że burze mnie chce wystraszyć. Dobra, widzowie, nie wiem, idziemy też na terytorium Adama, bo widziałem, że też tam był, bo jest zostawiany posąg z Netherracku. Takiej postaci właśnie, no. Tylko mam nadzieję, że on nie wbije na filmie, bo jakby wbił, to mógłby mi rozwalić odcinek, bo on jak, jak już się go spotka, to on tak dręczy po prostu cały czas, lata za tobą i cię strzela z łuków czy innych rzeczy, czy zabija ciągle mieczem tym swoim, czy po prostu irytuje. Więc to jest problem, dlatego nie lubię nagrywać za bardzo, jak on jest na serwerze. I teraz to powiedziałem, że on będzie wiedział, co robić, jak gram. Mm, no niestety. Ale chciałbym teraz uaktywnić tą serię. Ale to jest serio przesada. Jakby to wydupiło, to, był, to by poleciało nie dość, że na Śmieszkowice, to jeszcze byłby... Aha, i niby krzesiwo. Ej, widzowie. Robimy to. Co wy o tym myślicie? Co wy o tym myślicie? Nie, no nie, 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 nie. Widzowie, ja wolę nie ryzykować. Ja wolę naprawdę nie ryzykować. Żeby tu jakiś creeper mi nie zaszedł od plecków, bo jakby creeper tu zaszedł od plecków, to byłby koniec. To byłby koniec. Dobra, ludzie. Ej, ale te T N T, on nie wie nawet, jaki to jest dla nas pożytek. <laughs> Naprawdę, T N T. I żeby nie było dramy, to ja się podzielę z chłopakami. Zostawię im to w skrzynce. Zostawię im w skrzynce. Martwię się, że dźwięki będą trochę głośne. Zostawię im w skrzyni. Jakoś to podzielę. Niech ma straty za to, co robi. I będzie miał straty za to, co robi, że będzie to dla nas na plus, co pewnie nie chciałby, żeby tak było. Więc niszczymy ten posąg czym prędzej. Bo jakby to wydupiło, to poleciałoby tam, zniszczyłoby dom Adama. E, prawdopodobnie jeszcze tu by zniszczyło cały teren. Sąd by zniszczyło, no naprawdę. Zrobiłoby to ogromne szkody. Mam nadzieję, że ten haker nie z-, wydupi... Ała. Że ten haker nie zrobi aż takich krzywd Śmieszkowicom, tak jak... Takich jakby coś się stało, jakby to wy-, wyrąbało. Jakby mam nadzieję, że nie będzie aż taki surowy dla nas, że wybuchnie wielki krater jakiś gdzieś. Gdzieś, nie wiem, tu jakby gdzieś wyrąbał, no to... Jeszcze poza Śmieszkowicami to jest już źle, ale nie jest aż tak źle. Ja pierdzielę! Ludzie, to jest... Ludzie, to jest dosłownie już dwa i pół staka T N T. To jest tak przydatne podczas wojny jakiejś, jakby kiedyś była, że wy sobie nie wyobrażacie. Serio, serio, to jest strasznie. Z tego można robić armatki T N T, z tego można robić pełno rzeczy. To jest serio mega, mega. Tu akurat jak chodzi o to, to hakerowi dziękuję. Serio. I może robić takich... Chociaż nie, nie, nie rób takich więcej. Jakby serio jakiś creeper się napatoczył, jakiś Adam by wszedł na serwer i wydupił creepera. Albo Smoku szesnaście zabrałby krzesiwo i to wydupił całe, no to...
No wiecie, różnie by mogło być. Różnie by mogło być, naprawdę. To by pół Śmieszkowic nie było, ale dobra, zebrałem i patrzcie, ile tego jest, ja pierdzielę. Ja nie mogę. Ej, dobra, ja się podzielę jakoś tym z chłopakami, bo to by było nie fair. Też mnie ciekawi, czy postawił coś poza Śmieszkowicami jakby. Aha, i dynię mi zamienił. Ech. Jakbyście widzieli teraz moją twarz na ekranie. What the fuck? What the fuck? Co to jest? Co to jest? What the fuck? Co to, co to jest? Ej, schodzimy tam, ludzie. To jest, to jest chyba... To jest chyba kluczowy moment odcinka, jak tam schodzimy, bo tam jest, nie wiem, jakiś bunkier, cokolwiek to jest, widzę. W tym momencie dla mojej psychiki musicie zostawić łapeczkę w górę, bo to, co się tu dzieje, to naprawdę, jakbyście widzieli moją twarz przed ekranem. Jezus Maria. I tu jest skocznia, żeby tam skoczyć. Co prawda z moją zbroją nie zginę od tego upadku. Nie zginę. I tu jest ten jego stary posąg, ten jak stawiał kiedyś. Ej, dobra, widzowie, tak się popatrzę z góry gdzieś, z wieżowca się popatrzę, czy coś się jeszcze zmieniło, czego nie zauważyłem i idziemy tam. Ewidentnie. Więc teraz pójdę na wieżowiec i zobaczę. Ej, tu jest ten dewastator. On atakuje przez płotki chyba. Albo nie? Nie, nie atakuje przez płotki. Dobra, ogólnie z góry widzę, że dużo bardzo tego ponastawiał. Takich dziwnych rzeczy. Tylko mi się tego zaś nie chce niszczyć. Tu jest jakiś napis E. Ogólnie dużo napisów. Tutaj ponastawiał ten gość. Też się ciekawię, kiedy się uaktywnią ogólnie gracze. Kiedy Adam się uaktywni. Bo Smok szesnaście to jeszcze. E, dobra, tutaj, co to jest? E, dobra, nie wiem, jak ja tego nie zobaczyłem, ale chyba musimy tam iść. Dobra, widzę. E, z góry z tego, co widzę, to jest jedyne, czego, co zauważyłem, czego wcześniej nie widziałem. Nie wiem, jak ja tego nie zobaczyłem. Tak, co moje tutaj oko wypatruje, to chyba się nic więcej nie pozmieniało, więc skak- zeskakujemy na dół. Idziemy zobaczyć to, a na końcu filmu idziemy zobaczyć to, bo to mnie bardzo ciekawi, co to jest. Tylko taka dziura będzie, takich dziur jest za dużo na Śmieszkowicach. Naprawdę, takich dziur jest za dużo na Śmieszkowicach. Halo. Czyli on, on się ciekawi. Pajacy zapomniał, jak się gra. No dobra. Wchodzimy tu. To jest jakaś jakby wieża taka. Taka wieża i tam jest chyba jakaś wiadomość. To wygląda trochę jak taka ręka wysuwająca się z ziemi, która tak i idziesz na sam koniec tej ręki, jakby tam jest jakaś wiadomość. Nie wiem, tak mi to wygląda. Ale to chyba nie miało tak wyglądać. Ale trochę tak wygląda, więc uwaga, co to pisze. Sprawdź czarny kwadrat. Czarny kwadrat. Tam pewnie będzie coś niebezpiecznego. Coś tam chodzi.
Gówno tu widać. Debil. Debilu. Po prostu tabliczka z napisem debilu. Super, ludzie. Super. Nie wiem. Weź ty się wal na ryj. Widzowie, naprawdę ten, ten haker mi już działa na nerwy. I dobra, teraz wchodzimy już do tej kluczowej rzeczy, czyli to. I tam jest jakiś X, jakby, jakbym miał celować w tamto miejsce. Kurde, przydałby się jakiś tutaj Adam albo Smok szesnaście, żeby z nimi też tutaj coś powalczyć z tym hakerem. Bo tak samemu to... No i patrzcie, tu jest dynia. Moja podmieniona dynia, ale to nawet dobrze, bo dynie i tak idą do rozwalenia. Dobra, widzowie. Tak jak mówią na, na live'ach na TikToku, wy zostawiacie subskrypcję, a ja w tym momencie skaczę do tej dziury. Tak? Zostawiliście suba? Jeśli nie, to mi przykro, ale jeśli tak, to skaczę. I wylądowałem idealnie na X-ie. Idealnie na tym bloku. I uwaga. Jakieś skrzynia nad lawą. Kolejna skrzynia. I głowa For Pebla. For Pebblesa. Czyli tego hakera, jakby ktoś się zastanawiał. I w sumie nie ma tu tak aż tak dużo rzeczy. Ale no kopanie tego to musiało zająć wieki, naprawdę to musiało zająć wieki. World Edita nie mamy oczywiście na Śmieszkowicach, więc nie było takiej możliwości. Co to? Łe! Nederytowa siekiera? Zło, ej, złote jabłko z- na pierśnik? Mikstura siły. Złote buty. Mikstura powolnego opadania. Dobra, nie wiem, co to ma oznaczać. A tu? O, fucking! O, pierdy! O, pierdaken! Dobra, to wystrzeliło pojedyncze T N T. Już myślałem, że to wystrzeli... Już myślałem, że to wystrzeli dosłownie cała... Całe pełno T N T. Ej, tu nawet nie ma dziury. Co to? Co to odpaliło? To chyba wywaliło gdzieś dziurę pod ziemią. <laughs> ten, ten dzban. O, jasność jaskrawa. No ale tu nic nie widać. Aha. <laughs> Co za debil! Ej, widzowie, on to chciał zdetonować całe, a mu się nie udało. <laughs> No, widzowie, w tym momencie piszecie L for Pebbles w komentarzach. O Jezu, i właśnie ja się tego obawiałem, że to się stanie. Ja się właśnie tego obawiałem, że to wydupi, a to wydupiło jedno... <laughs> Jak zrąbał chłop. Nie wiem, kto. <laughs> For Pebbles zrąbał po prostu ludzie. Jakby to wydupiło, to bym już leżał martwy. Ale wiecie co? Wiecie co, ludzie?
Ja, ja bym tego tak nie zostawił. Jak już buduję to takie gówno, jeszcze celowo chcę, żeby dupło, to wiecie chyba, co ja mam w planach zrobić. O shit. O kur. Ale ja zrobię to dziesięć razy mocniej. Jak to będzie jakiś szkielet, to nie żyje. Tak, widzę. Ja mam to gdzieś. Łe! Łe! Ej! Ja pierdzielę, jak się przestraszyłem. <laughs> Dobra, to była śmieszna reakcja, nie powiem, że nie. Wiem po prostu, że wy tego chcecie. Więc ja to robię. Do góry, do góry, do góry! Bo jak ja wydupię, to będzie... Łożkur! Mm. Okej. Przez chwilę, przez chwilę się wystraszyłem, że to poleci na górę na Śmieszkowice. Szczerze, miałem trochę zawał serca. Ale nie, nie poleciało, po prostu wydupiło wszystko. Ale jak, jak ten haker, ale kurde, ej, ale jaki on jest powalony. Przecież jakby, jakby to wywaliło, to, to, by, to by mi zniszczyło wszystkie itemy. To ja jednak w tym momencie chyba modlę się do Boga po odcinku, że to jednak nie zadziałało, jak on by tego chciał. Nie wiem, jak on, jak mógł zrąbać taki mechanizm. <laughs> Naprawdę, ten gościu chyba jakoś nie ogarnia potężnie. Ale wychodzimy z dziury i mi się wydaje, że kończymy odcinek. Bo zrobiliśmy wszystko, co tu mieliśmy. I w sumie sporo też spoko rzeczy się stało. Na przykład właśnie mamy niedźwiedzia polarne, polarnego. Tylko jednego. I to on może trafi do jakiegoś, nie wiem, muzeum. Nie wiem, coś, coś takiego. Jak znajdę jakiegoś drugiego, to byłoby bardzo fajnie, ale wątpię, że szczerze jest. Ale dobra. To by było już chyba na tyle, jak chodzi o ten odcinek. Chociaż wiecie, widzowie, zanim zakończę odcinek, to jeszcze się porozglądam tutaj poza nagraniem i może coś znajdę, kto wie. Bo jakbym coś przeoczył, byłoby nie za fajnie. Więc widzowie, widzimy się. Albo na końcu odcinka, albo jak coś znajdę. Dobra ludzie, więc tak na ogół nic takiego nowego nie znalazłem, więc wydaje mi się, że zdecydowanie nie ma nic więcej. Obeszłem całe Śmieszkowice i upewniłem się, czy wszystko widziałem. I widziałem wszystko, więc no tyle się stało, po prostu mega zgrifował. Jeszcze zastawił na mnie pułapkę, która nie zadziałała, więc naprawdę wielki debil, że tak powiem. I co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Fajnie było, jak oglądaliście do końca i widzimy się w przyszłym odcinku.